Witam wszystkich w drugim odcinku Let's Play The Forest Multiplayer i teraz właśnie tu kontynuujemy budowę palisady.
Kamień kurwa mi wyleciał.
No jak było wiadomo, niestety nie da się zapisać póki co, ale możliwe, że w wersji następnej, czyli zero dziesięć bodajże, która będzie niebawem, za dziewięć dni chyba, o ile się nie mylę, powinni to naprawić bynajmniej.
Wariacie.
To przydałoby się, ale nic jeszcze tak nie wiadomo. No i na razie gramy dalej. Tutaj budujemy miejscówkę. Może zobaczymy. Byśmy się przeszli gdzieś poszukać jakichś fajnych miejsc, typu jakieś jaskinie. Zobaczymy. Będziemy ten szli gdzieś zobaczyć jakieś jaskinie może. No jak tu pobudujemy.
Tak, idziemy, tylko domek zrobimy, nie?
Co?
Tylko domek zrobimy, nie?
No pobudujemy tę miejscówkę i poszukamy jakichś fajnych miejsc.
Ten płot.
Już będziemy mieli zaznaczone na mapie, więc no, trafimy.
Żeby nas nie pozabijali, kurwa.
No, zbudujemy tu domek. Ogrodzenie do końca. No i będzie można się przejść. Ściany tu ja popostawiam, tak?
Postaw tu teraz drzwi koło tego.
Jakoś tak powinno być ok. O.
No.
Tak?
Ale kurwa, zrób to jakieś okrągłe, a nie kurwa rąb.
<laughs>
Rąb.
Dobra.
No i ta małpa tu dalej jest. No bo to nowa przyszła.
Kurde. Można zrobić, żeby to się nie łączyło?
Zniszcz to.
No kurde, będzie się łączyć, to tam do dupy.
Chciałeś w chuj czaszek, nie? To masz.
O.
Tam na dole przy rzece wszystko ścięte raczej, nie?
Nie. Chodź tutaj jeszcze.
Gdzie? No dobra. Patrz, idą, skradają się, widzisz? Hm.
Się skrada.
No małpy tam są.
A on tu był. Dostał po ryju, poszedł.
<laughs> Odechciało mi się.
Ta.
Ech, znowu muszę użyć coli.
Ciekawe jak Milek w to będzie grał. O kurwa, patrz idą. Tej, spierdalamy.
<laughs> On mówił, ja nie gram w to, bo się boję. <laughs>
Mhm. A co tu się chcesz bać?
No nieraz jak wyskoczą na mordę. <laughs>
Eee, to jest gra.
No teraz już nie, ale na początku jak w to grałem. Kurde.
Kurwa, ja nawet w tej... Jak zobaczyłem gameplay od, od tego, od jednego youtubera, to myślałem, że się ze śmiechu pole, jak on w to grał, nie?
Czemu?
Bo on jaja se z nich robił.
Ty. No dupa, znowu mnie wyjebał.
Jak cię wyjebało.
Czemu to wypierdałem? Ja no, nic nie zrobię nawet.
A bo drzewa ścinasz. Ty tylko nóż.
A czemu tak?
Pamię...
Nieraz już ścinałem.
Pamiętasz? Ja też ścinałem drzewa.
Dobra.
I któreś drzewa są zbugowane, wiesz?
No dobra.
Ej, wódka wypada stąd.
I znowu muszę przelecieć ten kawał drogi. Hmm. Ty. Szybko zbieram wszystko. Słyszę tutaj aż drzewo. Jak ścinasz. O kurwa, wycieczka, ja pierdolę.
Gdzie? U ciebie?
Ja pierdolę, zabiła mnie dziwa. <laughs> Kurwa, zapomniałem lekarstwa <laughs> użyć.
<laughs>
Ja pierdolę i co ja mam teraz zrobić? Ty no, bez staminy, bez niczego, to wszystko obok nich leży.
Dobra, jestem z powrotem. <laughs> Jeszcze.
Małpa mi tu biegnie.
<laughs> Kurde, i znowu wszystkie drzewa mi się tu... No, mogłoby się chociaż w to wczytywać. Więc nie wiem, co ciąć można, czego nie można. Znowu jakieś gówno tu zbudowali.
Ty sam do siebie gadasz?
Co?
Ty sam do siebie gadasz?
Nie.
Zbieraj te drzewo, co tu jest we wodzie. Patrz, ile tego chujstwa tu leży.
Czekaj, muszę zjeść coś. Tam się smaży. Muszę poczekać.
A czemu ty, wariacik?
Dobra. Gdzie masz te drzewo?
Tutaj.
No przecież zjadłem tą jaszczurkę.
Co?
A nie, jednak jej nie zjadłem. No żal. Już kliknąłem E. Nie widzę tu gekonu. Hm. Czy jak się to, to nazwie?
Jaszczurka.
No, staminy nie mam. Ostatnia kola mi została.
Chyba będzie szparka, gdzie będą mogli przejść. Tu się drzwi wybuduje, o.
Dobra. Liny tu jakieś były w ogóle? Chyba nie.
Patrz, nie wymierzyłem tego, o.
Hm.
Kurwa.
No dobra jest. Przyniosłeś całe te drzewo już.
Nie chyba.
No. Patrz ile tego tu leży, kurwa. A już nie ma. Tu patrz.
No, tutaj jeszcze, jeszcze dwie tu masz.
Czterech wytrwałych. <laughs>
Kurwa. Ile drzewa mamy jeszcze? Ścinaj.
Hm.
Najpierw na te wejście daj.
No. Dościęte chyba wszystko, nie?
Ścinamy dalej. Mam kamienia. Chcesz to ci daj? Chcesz te kamienia?
Nie. Hm. Ta jaszczura by mi się przydała. Hm.
Nie mam już coli. Muszę jaszczurkę ubić.
Leci. Gdzie te belki?
No i przyszedł kurwa znowu to postawił.
Belki mi gdzieś znikły.
Patrz ile tego tu jest ciulstwa, o.
Co, wycieczka kolejna?
Nie tych kamieni, co nich pierdolniku.
A.
Masz belki? Bierz te belki.
Właśnie nie, no ściąłem drzewo, a nic nie wypadło. Hm.
No bo belki są we wodzie, kurwa.
Nie widzę nic. Ty patrz, jaki cheater. <laughs> Nic tu nie leży. Ty musisz woda przynieść.
Żeby ciebie nie wydupczyło, nie?
Co?
Ten z pustymi rękami wraca, no frajer.
No bo nie ma tam nic. Ja nie widzę. Ja tu szukam jaszczurki. Muszę sobie ją upichcić. Jeb w krzaki. Nie ma tu żadnego jedzenia. Hmm. Ja tu głodny jestem.
Ha, najadłem się trującymi malinami. Hm.
Pierdolę.
<laughs> Ale mogę biegać już. Hm. Jak zobaczysz jakąś jaszczurkę, to mów. Jeszcze trzy belki.
Masz jedną? Nie ścinaj drzewa na jednej belki.
Czemu?
Po co?
No nie masz belki?
Kamieniem czy... No nie ścinaj, kurwa.
Czemu?
Bo mam.
A, no. Ja ich nie widzę, nie wiem czemu.
Jeszcze są i tak pełno. To ty masz magiczne drzewa, kurwa.
A. Hm. Nie patrz, znowu to gówno tu stoi.
Kurwa. No to przesuń te świństwa, kurwa, tam.
Hm.
Patrz, ile tego już tu leży, o. Chcesz kamieni trochę? <laughs> Do czego się kamienie sprzedają?
Nie wiem. Skąd tu się to wziął? Ha, pali się. Jesteś? Jak stoisz?
Popatrzę nad czymś.
<laughs>
Weź mi, kurwa.
Widzę twój język.
Weź mi głowę.
<laughs> Szczenę twoją widzę od środka.
Dlaczego w środku to budujesz? Ja miałem głowę, ale wywaliło mnie.
Głowy nie masz.
I straciłem. Idziemy gdzieś w teren?
Chodź tu, małpa. Małpy szukam jednej. Nie no, jeszcze nie.
No patrz, zbugowane jagody. Próbuję je jeść, a one znikają. Jaszczurki jakieś potrzebuję.
Co to kurwa jest, ej?
Ale tu ciemno, ja pierdolę. A, bo księżyca nie ma. Jeszcze.
Księżyc zajebani.
Hm.
Ty patrz, flaga, ej.
Jaka flaga.
Pewnie Kaczyńscy byli.
A, to wiem. <laughs> To wiem. Już w zero sześć można było budować. Ty znowu to gówno tu stoi.
Co to jest? Jakie gówno. Nie ma tu nic.
No jak nie patrz. <laughs>
A powąchaj.
Kurwa.
Kurwa, z kamienia.
Co
Krzuki rozwaliłem. Tego podpalić się nie da, ej.
Bo flagi się nie podpala, to stawiasz, żeby...
No co to jest kurwa za...
Znacznik tylko to jest, nie?
Hmm.
I patrz, tutaj też to stoi, no.
Gdzie jest to drugie ognisko, co tu było?
No tu. Musisz liściami wziąć, żeby się podpaliło.
Czaszkę kurwa do ręki biorę. O, jak tu ładnie teraz. Jak w domu.
To z flagi zrób namiot.
Dobra. Co ty zbudujesz? Co to jest?
Nie wiem, co to jest kurwa, nie wiem właśnie.
To nie tratwa?
Nie. Byłeś w domku?
Nie.
Podniecaj ten ogień teraz.
Sam się podniecaj. Co to jest?
Mogę to wybudować? Nie wywali?
Co?
A. W custom building masz taki jakby... Nie wiem, co to jest nawet.
Co? Jak się to nazywa?
Fundamenty?
Custom Foundation.
No. Nieskończoność, <laughs> nieskończoną ilość logów.
O, małpa, ej, o, głowę dawaj.
<laughs> No, za wiele rzeczy tu nie dodali, ale i tak większość nie można budować. Ja jedzenia potrzebuję. Gdzie te wszystkie jaszczurki się podziały? Biegać już nie mogę.
Nasi tu byli.
O patrz, tu są dobre jagody. Te co można <laughs> jeść. Ten ją leje tutaj. Patrz, dupa goła.
O, ale w dupkę jej siekierką zasadziłem. Dobra, chodźmy, kurwa.
Nie masz czym?
Siekierką, kurwa.
Nie masz czym już? <laughs>
Schowałem. Bo jeszcze by mi zjadła i co bym później miał? O, jara się. <laughs> Ej, te krzaki tu się...
To naucz się wytłumacz, jak to ma robić, a nie jeść. A nie siekierką od razu. Dyplomatycznie trzeba.
Pa, no znowu tu się to pojawiło, no żal. Tych dziwnych...
No, no, no.
Nieskończona ilość tych czaszek, no. <laughs> To na co te czaszki?
No chuj nam.
<laughs> Dobra, idziemy...
No patrz, ile tych czaszek jest.
Idziemy na tym, na wyprawę. Szukać. Tylko kurde, ja muszę znaleźć najpierw coś do jedzenia.
Ej, tu się fundamenty robi, patrzaj.
Jak? Gdzie, co, jak? Pokaż. Postawisz, patrzymy, jeb. Wywali. <laughs> Postawiłeś, nie?
Tak, tylko drzewo trzeba teraz.
Gdzie?
A, zniszczyłem. <laughs>
Ja nic nie widzę.
No gdzie mi kurwa siekierką? Przed oczami. No kurwa.
<laughs> W plecy siekierą.
Ty patrz, lecą. Kibole le lecą.
O kurwa. <laughs> Przepuść mnie ty.
Chcę do domku.
Tylko nie spadnij za ogrodzenie, kurwa, tu.
A ja idą normalnie już.
<laughs> Ile ich tam było? Kibol. Zbudowaliśmy miejscówkę obok ich domków.
Ale mam power, Radeoon.
Co? Co ty robisz? <laughs>
Patrz jaką mam pałę, ty. <laughs>
Można skraftować?
No już lepiej niż siekiera, nie?
No dajcie ciulne, zobaczę czy zabiję.
<laughs> Zresztą.
Czy się śmieję.
Czekaj.
Chodź na nich. Się tu pcha, kurwa jebana.
Nie, z grubej rury ty. Kurwa mi... Ale mi zajebała ciota. I weź, teraz będę leciał taki kawał. Ty, w samolocie zginąłem, co jest? <laughs> Drugi raz.
Jak w samolocie zginąłeś? Kurwa, naskoczyli tu na mnie wszyscy pięciu.
No i żal. Nawet nie mogę podbiec teraz tam do ciebie.
O, chuj wam w dupę.
Jest, ja może wyjdę i wejdę, będę przynajmniej mógł biec, co?
Idę do domku.
Mam zbugowaną siekierę, która nie jest siekierą. <laughs>
Czym?
No, pokazuję, że mam w ręku siekierę, a nic nie mam. <laughs>